Dlaczego Pan nakazał wytępić siedem narodów, a w przypadku ósmego tylko opuścić jego ziemię? Pan Bóg nie nakazał wytępić narodu, pośród którego urodzili się synowie Izraela, a jedynie opuścić jego ziemię. Pozostałe siedem kazał jednak wytępić do szczętu. Przyczyna tego jest następująca, choćby udało nam się wyjść, z największą nawet żarliwością ducha na pustyni cnoty, to jednak zawsze będzie nam towarzyszył głód pokarmu, któremu codziennie musimy służyć i nieustannie z nim obcować. Zawsze bowiem pozostanie w nas wrodzona skłonność do jedzenia, chociaż gorliwie staramy się ukracać ją nadmierne pragnienia. Czynimy zresztą bardzo słusznie, ponieważ to, czego nie można całkowicie wyniszczyć, Powinniśmy przynajmniej ograniczać lub starać się unikać przez ucieczkę. W Piśmie Świętym czytamy: Nie troszczcie się zbytnio o ciało, dogadzając rządzą. Apostoł nie zakazuje więc dbać o ciało, przypomina tylko, aby zbytnio nie dogadzać jego rządzą, ponieważ jednak zawsze pozostaje w nas skłonność do jedzenia. Nie tępimy więc narodu egipskiego, tylko opuszczamy go, rezygnując z niepotrzebnych i wystawnych biesiad i zadowalamy się według Rady Apostoła codziennym pokarmem, odzieniem i dachem nad głową. W przenośny sposób mówi o tym księga powtórzonego prawa nie będziesz się żydził Egipcjaninem, bo przybyszem byłeś w jego kraju. Odmawianie ciału koniecznego pokarmu nie może się zatem obejść bez szkody dla ciała i krzywdy dla duszy. Pozostałe wady są jednak pod każdym względem szkodliwe, dlatego też powinny być całkowicie wykorzenione z wnętrza naszej duszy. Święty Paweł napomina nas: Niech zniknie spośród Was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość i znieważenie, wraz z wszelką złością oraz. O nierządzie zaś i wszelkiej nieczystości, albo chciwości, niechaj nawet mowy nie będzie wśród Was, jak przystoi świętym, ani o tym, co haniebne, ani o niedorzecznym gadaniu lub nieprzyzwoitych żartach. Wady, które nie są związane z naszą naturą, można więc całkowicie wykorzenić, jednakże skłonność do jedzenia nie może się pozbyć. Jak daleko byśmy nie postąpili na drodze doskonałości, nie przestaniemy nigdy być tym, kim się urodziliśmy? Świadczy to o tym zarówno nasz skromny przykład życia, jak świadectwa mężów doskonałych, którzy stłumili w sobie bodźce namiętności. Ogołoceni całkowicie z wszystkiego, płoną na tej pustyni wielką żarliwością ducha. Mimo tego jednak nie mogą się uwolnić od codziennej troski o pokarm i pracy przez cały rok dla zapewnienia sobie chleba.